Cześć kochani, wyszłam na rower. A że ja jeżdżę męskim rowerem. Kochani, z rurką. Z rurką. Rurka musi być. <laughs> Nie lubię tego kasku. I powiem wam tak. Jebać PiS. Jebać tych skurwysynów z PiSu. O Zandbergu nie wspomnę nawet. Nie umiem ich kurwa słuchać już. Ja pierdolę. Mam nadzieję, że Bodnar kurwa nogi nie odstawi. I będzie w tych 1500 komisjach będzie przeliczenie, słuchajcie. Uwielbiam męskie rowery. Powiem wam, że normalnie to ta banda kretynów prawacko-pisowskich to by mnie nazwała gender. <laughs> Ale mam to w dupie. Już nie mówiąc o tych kościelnych debilach. Kurwa, oni nawet chyba dokładnie nie wiedzą, co to słowo znaczy. Także, kochani, ja sobie jadę na małą wycieczkę, bo jest piękna pogoda. Piękna pogoda. I jadę sobie. Jezu, no przez was bym teraz wleciała do rowu, ja pierdolę. No, buziaczki, kochani.